Dlaczego niektóre teksty biblijne są niezrozumiałe? To temat dzisiejszego naszego rozważania Słowa Bożego. Serdecznie witam Was, moi drodzy. Adam Miarka na kanale Żyjąc każdym Słowem. Aby właściwie rozumieć Słowo Boże w naszym studium Biblii musimy stosować kilka zasad właściwej interpretacji tekstu. Ja będę chciał dzisiaj mówić o trzech zasadach i zilustrować je. Pierwsza z nich to uwzględniać wszystkie teksty Pisma Świętego na dany temat. To jest zasada, która po łacinie jest zwana tota scriptura, czyli całe Pismo musimy uwzględniać w nauczaniu pewnej kwestii, nie tylko wybrany tekst, dlatego że jeżeli wybrany tekst tylko rozpatrujemy, możemy dojść do błędnych wniosków. Przykład. W Księdze Psalmów w wielu miejscach czytamy takie sformułowanie: nad wszystkich bogów. Gdyż wielkim Bogiem jest Pan i Królem wielkim nad wszystkich bogów. Ty bowiem, Panie, jesteś najwyższy na całej ziemi, bardzoś wywyższony nad wszystkich bogów. Zaiste wiem, że wielki jest Pan, a Pan nasz jest nad wszystkich bogów. Kiedy czytamy wielokrotnie powtarzane takie sformułowanie, możemy dojść do wniosku, że jest wielu innych bogów na tym świecie i tylko nasz Bóg, Bóg Biblii, jest najwyższym spośród nich. Ale nic bardziej błędnego. Tak naprawdę sytuacja jest taka, że jest tylko jeden prawdziwy Bóg, a ci, którzy nazywani są tutaj innymi bogami, to są wymysły ludzkich serc i to nie są prawdziwi bogowie. Kiedy weźmiemy pod uwagę inne teksty Pisma Świętego, na przykład drugą Księgę Królewską, dziewiętnasty rozdział, siedemnasty, osiemnasty werset, stanie się to jasne. Prawdą jest, Panie, że królowie asyryjscy wygubili ludy i ich ziemię i powrzucali ich bogów w ogień. Lecz nie byli to bogowie, ale dzieło rąk ludzkich z drzewa i z kamienia, więc mogli je zniszczyć. Widzimy tutaj taką sytuację, jakby taką dwoistość. Powrzucali królowie asyryjscy bogów pewnych ludów w ogień. I jest jedna taka warstwa. To byli bogowie, ale nie byli to bogowie. W pewnym sensie to byli bogowie, dlatego że za bogów uważały ich te ludy, które czciły te dzieła rąk ludzkich, wyroby z drzewa i z kamienia, które wyobrażały im ich bogów, których czcili.
Ale to nie byli prawdziwi bogowie, to byli wymyśloni bogowie, oni funkcjonowali tylko w umysłach tych ludzi, który, którzy tych bogów wymyślili. I taki jest sens tego sformułowania, że Bóg jest nad wszystkich bogów. Nawet jeżeli inne ludy mają tak zwanych swoich bogów, to i tak Bóg Izraela, Bóg Biblii jest najwyższy, jest wyższy ponad te ich nawet wymysły ich bóstw. Taki jest sens tego konkretnego wyrażenia. My w naszym rozważaniu Słowa Bożego, aby właściwie go rozumieć, musimy też uwzględniać kontekst historyczno-kulturowy. Ja tutaj dam dwa przykłady. Pierwszy, kiedy Żydzi przyprowadzili Pana Jezusa do Piłata, aby Piłat go osądził. Te wydarzenia są zapisane w Ewangelii Jana w osiemnastym rozdziale od dwudziestego dziewiątego wersetu. Wtedy wyszedł do nich Piłat i rzekł: jaką skargę wnosicie przeciwko temu człowiekowi? Odpowiedzieli mu mówiąc: gdyby ten nie był złoczyńcą, nie wydalibyśmy go tobie. I rzekł im Piłat: weźcie go i osądźcie go według waszego zakonu. Oczywiście czytamy tutaj to najbardziej frapujące stwierdzenie. Rzekli mu Żydzi: nam nie wolno nikogo zabijać. Aby się wypełniło słowo Jezusa, czytamy, które wypowiedział, zaznaczając, jaką śmiercią ma umrzeć. Co mieli Żydzi na myśli, kiedy powiedzieli, nam nie wolno nikogo zabijać? Przecież czytamy w księgach mojżeszowych wielokrotnie, że pewne przestępstwa, pewne grzechy miały być karane śmiercią. W trzeciej Mojżeszowej, inaczej Księdze Kapłańskiej, dwudziesty czwarty rozdział, szesnasty werset, czytamy: kto bluźni imieniu Pana, poniesie śmierć. Ukamienuje go cały zbór, zarówno obcy przybysz, jak i krajowiec. Za bluźnierstwo imieniu Pana poniesie śmierć. Także Żydzi mieli nakaz wykonywania wyroków śmierci przez kamienowanie przy różnego rodzaju przestępstwach, grzechach, między innymi przy bluźnierstwie. Ale to było w czasach, kiedy Izrael miał własną państwowość i rządził się własnymi prawami. To był czas tak zwanej teokracji, kiedy prawa Boże, prawa religijne były też prawami państwowymi. I dlatego za przestępstwo przykazań religijnych, poważne przestępstwo, była kara śmierci, takie jak na przykład bluźnierstwo, cudzołóstwo i porywanie ludzi, różnego innego rodzaju przestępstwa, jak złorzeczenie ojcu i matce.
Jak to jest, że Żydzi w czasach Jezusa powiedzieli, nam nie wolno nikogo zabijać? Żydzi w czasach Pana Jezusa nie mieli własnej państwowości, byli częścią Imperium Rzymskiego, zostali podbici przez Rzymian jako jedna z prowincji. Oczywiście mieli swoją autonomię, tak jak Piłat powiedział, osądźcie go według własnego zakonu, macie swoje prawa, swoich sędziów, mieli pewną autonomię, nawet swojego króla mieli, Heroda, ale to wszystko działo się pod panowaniem Rzymu, który nad tym miał kontrolę i nadzór. I Rzymianie zastrzegli tylko dla władzy rzymskiej prawo skazywania na śmierć i wykonywania wyroków śmierci. Dlatego pomimo tego, że właśnie Rada Najwyższa uznała Jezusa za bluźniercę i winnego śmierci, aby legalnie ten wyrok śmierci wykonać, on musiał być zatwierdzony, musiał się odbyć ponowny sąd przed namiestnikiem rzymskim, przed Piłatem i to Piłat musiał wydać wyrok śmierci, aby ten wyrok śmierci mógł być legalnie wykonany. Dlatego nam nie wolno nikogo zabijać. To wypowiedź uwzględniająca kontekst historyczno-kulturowy tamtych czasów, gdzie Żydzi jako poddani Cesarstwa Rzymskiego nie mieli prawa wykonywać wyroków śmierci bez zatwierdzenia tego wyroku przez władze rzymskie. Kiedy czytamy taki tekst, na przykład w Dziejach Apostolskich dziewiętnaście dziesięć, i działo się to przez dwa lata, także wszyscy mieszkańcy Azji, Żydzi i Grecy mogli usłyszeć słowo Pańskie. Jest mowa o misji, którą prowadził apostoł Paweł w Azji. I kiedy czytamy to, możemy zacząć drapać się w głowę, no to jak to? Wszyscy mieszkańcy Azji, Żydzi i Grecy mogli usłyszeć słowo Pańskie? Wszyscy mieszkańcy Azji, to znaczy, że apostoł Paweł dotarł aż do Dalekiego Wschodu, gdzieś do Władywostoku, w Chinach głosił, w Indiach, może na Wyspach Japońskich i to wszystko w dwa lata? Jak to jest możliwe? Oczywiście nic bardziej błędnego. To sformułowanie, które zostało tu użyte, Azja, my dzisiaj rozumiemy jako cały kontynent azjatycki, ale to słowo w czasach apostoła Pawła, kiedy spisywane były dzieje apostolskie, oznaczało rzymską prowincję o nazwie Azja, która była częścią Imperium Rzymskiego, jaka, jako jedna z wielu prowincji tego imperium. Tutaj mamy pokazane właśnie różne prowincje rzymskie w dwieście dziesiątym roku naszej ery i Azja, tutaj zaznaczona zielonym kolorem i wskazana żółtą strzałką, to jedna z wielu tych rzymskich prowincji, która obejmuje obszar części dzisiejszej Turcji. Jest to może około jednej trzeciej powierzchni dzisiejszej Polski.
Także musimy uwzględniać kontekst historyczno-kulturowy pewnych słów, wyrażeń, wypowiedzi, jakie one miały znaczenie w czasach, kiedy było spisywane Słowo Boże, a nie jakie ono mają znaczenie dzisiaj, dlatego że język zmienia się i pewne pojęcia zmieniają swoje znaczenie z czasem. Trzecia zasada, bardzo ważna i chyba nawet najważniejsza z nich wszystkich, o której chciałbym dzisiaj mówić, to musimy uwzględniać w naszym studium Biblii przede wszystkim to, że Biblia ma nam przekazać przesłanie duchowe prowadzące do zbawienia i to jest główny cel Słowa Bożego. I często w tym celu, aby przekazać nam pewne duchowe prawdy, posługuje się językiem obrazowym, pewnymi przenośniami, pewną symboliką. Biblijny przykład. Czytamy w liście Jakuba, czwarty rozdział, ósmy werset. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Obmyjcie ręce grzesznicy i oczyście serca ludzie o rozdwojonej duszy. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Oczywiście nie chodzi tutaj o fizyczne zbliżenie się do Boga, który mieszka w trzecim niebie, bo nie jesteśmy w stanie za bardzo tego wykonać w sensie fizycznym, ale też nie o sens fizyczny tutaj chodzi. My mamy przybliżyć się naszymi sercami, naszymi myślami, naszym wnętrzem do Boga. My mamy obmyć ręce, jeżeli jesteśmy grzesznikami, nie w sensie dosłownym, że mamy wziąć wodę i umyć nasze ręce i nasze grzechy zostają przebaczone, jesteśmy od nich oczyszczeni, bo zrobiliśmy tak, jak Słowo Boże mówi, obmyjcie ręce grzesznicy, jestem grzesznikiem, obmyłem ręce, sprawa mojego grzechu jest załatwiona. Oczywiście jest to obraz symboliczny, ręce w Biblii oznaczają uczynki i brudne ręce oznaczają po prostu grzeszne uczynki. Dlatego symboliczne umycie rąk jest takim oczyszczeniem od grzesznych uczynków. Chodzi tutaj o to, że mamy wyznać Bogu te grzechy, zdać sobie sprawę, że jesteśmy grzesznikami, prosić o wybaczenie i odwrócić się od tych grzechów. Taki jest sens tego obmycia rąk. Nie chodzi oczywiście o obmycie fizyczne rąk. I to samo dotyczy oczyszczenia serca. Oczywiście serce jest tutaj też przenośnią, dlatego że serce jest tylko mięśniem, które pompuje krew, ale w Biblii serce oznacza siedlisko uczuć człowieka. Także abyśmy właściwie rozumieli, musimy brać pod uwagę ten język obrazowy, którym bardzo często Biblia się posługuje, szczególnie Pan Jezus w swoim nauczaniu często korzystał z przypowieści, aby lepiej poprzez pewne obrazowe historie docierać do umysłów ludzi z duchowymi prawdami. Więcej na temat tych przykładów, trudnych wypowiedzi Pana Jezusa, których nie należało rozumieć dosłownie, tylko w sposób symboliczny i widzieć w nich duchowe przesłanie, a nie rozumieć dosłownie te słowa, które Pan Jezus powiedział, będę chciał w innym rozważaniu Słowa Bożego przedstawić. Na dzisiaj to tyle. Wiarygodność Biblii w szczegółach to temat, którym będę chciał podzielić się wkrótce. Czy możemy zaufać Słowu Bożemu, że jest wiarygodne i dokładne w najdrobniejszych szczegółach? To temat kolejnego rozważania. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Żyjąc z każdym Słowem. Szczególnie polecam Wam poniższe filmy. Niech dobry Bóg obficie błogosławi Was. Do zobaczenia na kolejnym programie. Amen.